Bez zbędnych formalności czas na uproszczenia dla rolników. Andrzej Baryła, dzień dobry, zapraszam na Agrobiznes.
Na południu Polski prace polowe idą pełną parą, jednak nie brak opinii, że jeszcze za wcześnie na wysiew nawozów czy zabiegi ochronne. A o tym, kto ma rację, dyskutuje się na internetowych forach.
Jak widzę, że sąsiedzi już sieją, to i ja zacząłem.
Już oborniki wywożone, niektórzy dopiero wożą. I się szykujemy już do siewu.
Jest w miarę sucho, bo przez e, miesiąc chyba nie padał deszcz i suche mrozy były, także można w pole wjechać.
Taki jak ten park maszynowy to marzenie niejednego rolnika. W rodzinnym gospodarstwie pracowało na to kilka pokoleń. Dzięki temu młodzi fizycznie mają dużo lżej. Strat nie da się już odrobić. Tu co prawda udało się zasadzić ziemniaki, ale część już wygniła. Do tego dochodzą ogromne opóźnienia. Niecierpliwością czeka, aż będzie mógł wjechać ciągnikiem na to pole.
Tutaj mieliśmy siać trawę, też już miesiąc czasu stoją prace do tyłu. Wiadomo, liczyłem się z tym, że tu będzie mokro, bo zawsze jest, ale nie myślałem, że to będzie aż tak.
Opóźnienia w pracach polowych przełożyły się w tym roku na późne składanie wniosków o przyznanie dopłat bezpośrednich.
Pogody nie przeskoczymy, a jeżeli są deszczowe dni, no to staramy się robić to, co musimy. To są nasze pieniądze.
To intensywny czas siewów zbóż ozimych i zbioru kukurydzy, buraków, ziemniaków oraz warzyw. Kukurydzę rolnicy chcieli zebrać z pól przed deszczami, więc w weekend bardzo dużo mokrego ziarna docierało do punktów skupu, informują maklerzy. Chętnych na nią nie brakuje. Na razie wilgotność mokrej kukurydzy jest niska i wynosi około dwadzieścia pięć procent. Ceny w magazynach krajowych za kukurydzę mokrą kształtują się od czterystu do czterystu osiemdziesięciu złotych, a za suchą od siedmiuset czterdziestu do ośmiuset. Jednak ci, którzy zajęci są teraz pracami polowymi, już muszą myśleć o stopniowym opróżnianiu magazynów ze zbożem pod nowe zbiory oraz o zabezpieczeniu drogich maszyn w okresie zimowym. Ciepła jesień sprzyja pracom polowym, bo choć żniwa czy siewy się zakończyły, to rolnicy przygotowują pola i rośliny do zimy. Sprawdza się odczyn gleby i gdy zachodzi potrzeba, odkwasza się grunty, rozsiewając wapno. Wykonuje się przedzimową orkę, która zwiększa pojemność wodną pól i pomaga pozbywać się szkodników. Nawozi oziminy azotem i stosuje herbicydy czy ochronę przed grzybami. Część pól zaczyna w słońcu wyglądać jak falujące rzeki. W szczytowym okresie pylenia są trawy, a w naszym klimacie to one odpowiadają najczęściej za reakcje alergiczne.
Żniwa udało się zakończyć w trzy dni. Plony, choć zapowiadały się nie najlepiej, były udane. W rodzinnym gospodarstwie trwają przygotowania do jesiennych siewów. W pracy przydaje się nowy sprzęt kupiony dzięki dofinansowaniu na modernizację.
Ciągnik, rozrzutnik, pług, takie podstawowe maszyny potrzebne do gospodarstwa, a potrzebowaliśmy y, powiększyć, bo małe było wszystko i gospodarstwo się zwiększyło i maszyny też trzeba było większe.
Takie rzeczy tylko w agrobiznesie. Zapraszam, do zobaczenia.